Od końca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku Hinduska mieszka z dwójką dzieci w apartamentowcu w Hanau. Ojciec jest agresywny, dopuszcza się widzeń z dziećmi tylko w obecności agencji opieki społecznej. W dniu jedenastego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku włamuje się do mieszkania. Wie, że była żona musi iść do pracy w warzywniaku o godzinie sześć, ale dzieci idą do szkoły dopiero później. Podcina gardło siedmioletniej dziewczynce, a jedenastoletniego chłopca wyrzuca przez balkon. Potem ucieka, szuka go policja, także w innych krajach Europy. Syn umiera na chodniku, matka zapada się pod ziemię i trafia do kliniki psychiatrycznej. Można uznać ten czyn za karę dla matki. Dziękujemy za obejrzenie tego filmu i pomoc w budowaniu dużej bazy danych historii o zabójstwach honorowych. Prosimy o subskrypcję naszego kanału Zabójstwo Honorowe.